Panna można. Nie chodzi tutaj o możność w znaczeniu bogactwa, zamożności, ale o moc sprawczą. Bóg jest wszechmocny swoją wolą. Natomiast moc Maryi polega na sile jej prośby i wstawiennictwa u Syna. Maryja jest Panną możną, ponieważ ma moc, jest władna nam pomagać poprzez orędownictwo za nami w niebie. Za każdym razem, kiedy w liturgii eucharystycznej zbliżamy się do ciała i krwi Chrystusa, zwracamy się do tej, która jednocząc się z ofiarą Chrystusa, przyjęła ją dla całego Kościoła. Uczmy się od ofiarnego serca Panny Możnej przyjmowania daru, jaki Jezus czyni z siebie samego w Eucharystii.
Miejsce tradycji wypracowanej przez długie wieki historii, proponowanej przez magisterium Kościoła, zajmuje coraz częściej opinia indywidualnych wierzących, będących pod mocnym wpływem dominującej kultury konsumowania. Nie jest mądry ten, kto zabiega wyłącznie o wygodę życia, kto nie stawia sobie szlachetnych pragnień i nie dąży do odkrycia głębszego sensu zbawczej drogi życia. Maryja uczy nas, że ten, kto staje się głuchy na płacz cierpiących i na krzywdy, jakich doznają, kto nie widzi znaków czasu i ignoruje ich przekaz, może zmierzać do utraty zbawienia. Czy jestem źródłem mądrości i dobrego przykładu w Kościele?
Maryja staje pomiędzy swym Synem a ludźmi w sytuacji ich braków, niedostatków i cierpień. Staje pomiędzy, czyli pośredniczy, nie jako obca, lecz ze stanowiska matki, świadoma, że jako matka może, lub nawet więcej, ma prawo powiedzieć synowi o potrzebach ludzi. Jej pośrednictwo ma więc charakter wstawienniczy. Maryja wstawia się za ludźmi, ale nie tylko to. Jako matka równocześnie chce, aby objawiła się mesjańska moc jej syna. Jest to zaś moc zbawcza, skierowana do zaradzenia ludzkiej niedoli, do uwalniania od zła, jakie w różnej postaci i w różnej mierze ciąży nad życiem ludzkim.
Pragnę pożywić się z tego stołu, którego okruszyny obficie spadają na ziemię. Wiem, Matko, że rodzisz nie tylko ciało Twojego Syna, ale i mnie. Wiem, że wyżywiłaś nie tylko Jezusa, ale przez Jego ciało z Ciebie wzięte żywisz i mnie. To prawdziwe ciało tak napełnia mnie, że dobrze czuję w sobie Twoją macierzyńską krew, która pulsuje w Twoim Synu, a przez Niego pulsuje i we mnie.